Dzień dobry. Idziemy właśnie na ćwiczenia z biochemii. Jest zimno, jestem w kurtce zimowej. I dzisiaj pierwszy raz w życiu pójdziemy na lumpy tu w Poznaniu, bo chcę kupić długą kurtkę puchową. Taką, może być to najbardziej babcina rzecz ever, ale ja potrzebuję czegoś, czym mi będzie bardzo ciepło. Bo dzisiaj nie wzięłam szalika, nie wzięłam czapki, bo uznałam, że skoro biorę zwykłą kurtkę zimową, to mi to wystarczy. Ale czy mi to wystarcza? Jest zimno, bo to strasznie wieje. I generalnie nie wiem, o co chodzi, ale w Poznaniu zawsze jest zimno i zawsze wieje. Aha, chciałam jeszcze podziękować wszystkim za dwieście subów, serio, jakby to jest dla mnie niesamowite, że tyle osób chce słuchać mojego głupiego gadania. Serio, jest mi mega miło. Jest po dziesiątej, ja skończyłam ćwiczenia. Idę na lumpy, bo nie mam co robić, bo kolejne zajęcie mam o czternastej piętnaście, więc zdążę pójść na lumpy, zdążę pójść do biblioteki, posiedzieć i coś zjeść. Może się trochę pouczę i słucham aktualnie audiobooka The Spanish Love Deception. <laughs> I to jest, ta książka jest okropna, ale no. E, dla... Jeśli mi się nudzi, to może być jak najbardziej. Byłam w jakimś totalnie randomowym lumpeksie i kupiłam sweter rozpinany z Ralpha Laurena za pięćdziesiąt złotych, bo była dostawa, ale tak mi się spodobał, że uznałam, że wezmę, tylko no był bardzo drogi, więc w sumie w tych innych chyba już nic nie kupię. Miałam rację, w tych innych sklepach nic nie kupiłam, bo dosłownie nic nie było, ale jest tu generalnie dosyć drogo. osiemdziesiąt złotych za kilogram w dzień dostawy. To jest jeszcze cena akceptowalna. Rozumiem, że zapłaciłam dużo, bo miałam duży... Ten sweter był po prostu ciężki, tak? Więc no. Ale e, rzeczy na wycenę po siedemdziesiąt złotych to jakiś żart.
Ta toaleta daje mi strasznego laga. Moi drodzy, <laughs> jest szesnasta dwadzieścia pięć. Ja jestem po fizjologii. Badaliśmy dziś grupy krwi, ponieważ były zajęcia z fizjologii krwi. I e, moja grupa krwi to zero R H plus. Dowiedziałam się tego dzisiaj. Nigdy wcześniej nie wiedziałam. E, generalnie <laughs> być może mam za niskie ciśnienie, bo krew mi nie chciała lecieć z palca, więc chyba sobie zbadam ciśnienie. I tak muszę się zbadać, bo jakoś dziwnie się czuję ostatnio. Więc tak. E, I co? Za dziesięć minut pociąg. Więc mam nadzieję, że na niego zdążę. Ja w ogóle nie wiem, czy mnie tu słychać, ale to jest dosłownie taki hałas, że masakra, bo jeżdżą tramwaje i to jest chyba najbardziej zakorkowane skrzyżowanie w Poznaniu. Przynajmniej w tej części. W sumie nie wiem, czy w całym. Witam z mojego domu i yy, muszę stać tak, <laughs> żeby zasłaniać światło. E, związałam włosy i ja nie wiem, czy ja to dzisiaj już powiedziałam, ale za każdym razem jak e, nagrywam filmik, to moje włosy nie są w najlepszej kondycji, bo zawsze wypadają tak, że to jest akurat dzień mycia tych włosów, więc one są zwykle przetłuszczone. Pokażę Wam coś, co kosztowało pięćdziesiąt złotych, bo była zasrana dostawa. W każdym razie, no jest to taki mm, sweter rozpinany. Niby jest e, Ralph... E, Polo Ralph... Bleh. Ralph Lauren, ale czy to jest oryginał? Nie wiem, ale jest w bardzo dobrym stanie, nie ma żadnych dziurek, nie ma nic, e, więc jestem pozytywnie nastawiona. Ten zamek też chodzi całkiem git, bo on był najpierw zapięty. Ja myślałam, że to taki przez głowę tylko z rozpinami tutaj. To mi się mega podoba, jakiś sweter rozpinany tylko u góry. Ale no, nawet go nie przymierzyłam. Muszę to sprawdzić, jak on na mnie wygląda. No i jest to rozmiar X L. Okej. Okay. Jest git, jest bardzo git. Myślałam, że będzie mnie więcej widać w tym kadrze, ale to może przeniosę Was w to miejsce.
Widać mniej więcej, ale to światło dalej. Czekajcie, a może tak? Nie wiem. E, można zapiąć. Wait. Ja, ja tak nienawidzę zapinać rzeczy, bo ja mam jakiś problem z tymi zamkami zawsze. Ej, no, powiedziałam, że zamek jest git, a teraz mi nie przejdzie, nie chcę tu przejść. Ja pier... Dobra, nawet jeśli nie działa, to i tak jest git. E, jest bardzo długi, bo zas zasłania mi tyłek, więc to też całkiem spoko. No i tutaj nie jest jakiś bardzo szeroki. Nie wiem, o co chodzi z tym zamkiem. Zapięło się, zapięło się. O, dobra, tak, tak wygląda. Ale wolę rozpięte w sumie. I w ogóle teraz sobie zdałam sprawę, że pierwszy raz jest to tak mój pokój z innego kadru. Generalnie stoicie na książkach. Powrót na wszystkim dobrze znany kadr. W sumie przez tą godzinę zrobiłam tylko mm, jedzenie na jutro sobie. Zrobiłam kaszę z trio warzywnym i wegwegyrosem. Pójdę się umyć, bo później muszę wysuszyć włosy. Jeśli wysuszycie włosy, a nie pójdziecie spać w mokrych, to będą wyglądać lepiej. Nie będą się aż tak mocno przetłuszczać i unikniecie mm, jakichś grzybic, drożdżaków na głowie, skórze głowy, więc nie ma za co. I w ogóle zaczęłam stosować retinol na twarz, bo chcę się pozbyć y, moich przebarwień, więc y, stosuję retinol. Użyłam go na razie dwa razy i już jestem tak, po prostu mnie wysypało. Jakby, no widać po mnie. Czekajcie, pokażę wam tak do światła. O, tutaj, y, no generalnie jest wysyp. Ja się go spodziewałam, ale nie sądziłam, że to będzie działać aż tak szybko. W ogóle tutaj, w tym miejscu, mam figurkę Cristiano Ronaldo i figurkę pieska z Psiego Patrolu z Kinder Jajka Niespodzianki. Już się umyłam. Ja zawijam włosy w starą koszulkę i to jest spoko, ale później te włosy są jakby dalej mokre. Ta koszulka jakby nie wchłania. Muszę przestać mówić jakby, to po pierwsze. Ta koszulka nie wchłania wody aż tak dobrze jak zwykły ręcznik.
Ale według mnie jest to lepsze rozwiązanie pod tym względem, że aż tak mi się nie plączą włosy. I chyba mi wpadła rzęsa do oka. Podsuszyłam włosy. Nie wysuszyłam ich w całości, bo nie robię tego nigdy, bo mi się nie chce stać i ich suszyć. W każdym razie no to są jeszcze mokre, to już są suche. Więc nie wiem, z czego to wynika, ale moje włosy mają różną porowatość, jakby do góry i tutaj e, są niskoporowate, przez co one schną milion godzin, a te jakby, które ocierają się o kark, o ramiona, o wszystko, są średnio porowate, bo one bardzo szybko schną. No i chciałabym ogólnie zakończyć tego vloga. Dziękuję Wam za spędzenie dnia ze mną. Mam nadzieję, że to było jakkolwiek ciekawe, bo w sumie bardzo mało jest klipów z uczelni, ale to jest kwestia tego, że na przykład na biochemii mamy powiedziane, żebyśmy nie przynosili telefonów, no bo jednak pracujemy z materiałem biologicznym i tak samo dzisiaj na fizjologii, no z krwią, więc no jest jak jest, tak? Nie, nie zawsze można ten telefon wnieść. Ja teraz będę robić Duolingo i prawdopodobnie będę czytać yy, Kosogłosa, czyli ostatnią część Igrzysk Śmierci. Yy, jest zaraz dwudziesta, więc też będę się zbierać do spania niedługo, bo jestem zmęczona. Więc tak, dziękuję Wam bardzo za oglądanie jeszcze raz i życzę Wam miłego wieczorku, dnia, cokolwiek. I, i tak, jeszcze raz bardzo dziękuję za dwieście subów. Jest to serio mega miłe i mam nadzieję, że nie zanudzicie się ze mną tutaj, jeśli postanowiliście zostać na dłużej. Buziaczki, pa pa!